Witajcie w kolejnym odcinku Gunfire T V. W nietypowym odcinku Gunfire T V, ponieważ sytuacja na całym świecie jest dość nietypowa, nie do końca przyjemna, może raczej bardzo nieprzyjemna. Większość naszych biur, naszych pracowników pracuje w domowych biurach, wzięli home office i ja ze względu na to, że pracuję w studio zazwyczaj, teraz w nim nie jestem, ee, nie mogłem pracować z domu, ale nie narzekam, bo firma jest praktycznie pusta. Jednakże wielu z Was, wiele z Was e, siedzi w tym momencie w domu i wie, że w najbliższą sobotę i niedzielę strzelanka się nie odbędzie i jest to jak najbardziej wskazane, by nie spotykać się w większych skupiskach ludzkich. Jednakże patrzysz na tą szafę czy na ścianę, gdzie wisi replika i ja wiem, ja wiem, jakie to jest uczucie nie móc iść się postrzelać. <laughs> Ja wiem, ja jestem żonaty. W każdym razie można tych replik używać bezpiecznie w domu, podwyższając swoje umiejętności. E, zaczniemy dzisiaj od pistoletów i pierwsze, co możesz zrobić, to nawet nie ruszając się z z siedzenia, jeżeli siedzisz teraz przy biurku, pewnie gdzieś w zasięgu jest długopis, bądź cienkopis, bądź flamaster z zatyczką. Jeżeli jest gdzieś w okolicy łuska od dziewiątki, to jeszcze lepiej, bo to ćwiczenie zwykle przeprowadza się z użyciem łuski. Potrzebujesz jeszcze repliki pistoletu, ee, na której będzie można ją położyć. To znaczy, że nie wszystkie repliki dadzą radę, bo niektóre mają okrągłą powierzchnię na brzegu zamka, ale w tym wypadku dwudziestka jedenastka Johna Wicka jak najbardziej się do tego nadaje. Magazynek opróżniony jest z gazu. Dodatkowo gumka, fragment gumki od mazania, którą wziąłem z biurka kolegi grafika i wyciąłem kawałek, stanowi tutaj blokadę, więc jeżeli będziemy przeładowywać zamkiem, jeżeli będziemy wachlować nim, to on nie zostanie w tylnym położeniu, a o to nam chodzi. Dodatkowo mamy tutaj kurek, więc będzie to jeszcze łatwiejsze. O co chodzi? Chcemy uniknąć takiej sytuacji, przekaszania pistoletu w osi, ponieważ jeżeli mamy hop-up, jeżeli są dobrze ustawiony, to w tym wypadku kulki będą skręcać w lewo bądź w prawo, w zależności na którą stronę przekosimy broń. Chcemy, by ona była prościutko, a to nam w tym pomoże. Ustawiamy zatyczkę, naciągamy kurek. Przy okazji trenować będziemy ściąganie spustu. Czy nie szarpiemy, czy nie przekaszamy broni w, w czasie samego ściągania spustu. No udało się. Zróbmy teraz oburącz. Udało się, ale już spadło. Na koniec najtrudniejsze dla mnie osobiście, bo jestem praworęczny, czyli lewa ręka, tak zwana słaba. No i przyznam, że raz na jakiś czas używam tego ćwiczenia, więc idzie mi całkiem dobrze. Zobaczymy, jak pójdzie Tobie. E, tutaj mamy dość dużą powierzchnię płaską. W tym wypadku jest to tylko fragment, ale również da radę, tym bardziej, że M dziewięć mamy samo napinanie i jest to świetny sposób na to, żeby nad nim popracować. A.
No cóż, prawdopodobnie powinienem poszukać czegoś, co jeszcze łatwiej będzie wywrócić. Jeżeli podoba Ci się to wideo i chciałbyś zobaczyć więcej tego typu filmików, a planuję je zrobić jak bezpiecznie, bezstrzałowo, chociaż również planuję strzałowo, ale poczekajmy na to. Poćwiczyć sobie w domu w ten czas, kiedy nie mamy jak za bardzo poćwiczyć na kolegach, co lubimy najbardziej, to napisz w komentarzach poniżej. Ten czas w końcu przejdzie, strzelanki znowu wrócą. Miejmy nadzieję, że szybciej niż później. Do zobaczenia w następnym odcinku.